Devil May Cry 5, czyli Diabeł może zapłakać. Piąta odsłona znanego slashera, no, wydawanego przez Capcom. Premiera 8 marca. Zbiegła się z Dniem Kobiet tak naprawdę. No cóż, będziemy patrzeć. Ja szczerze powiedziawszy jestem oczywiście fanem tego typu gatunku. Bardzo lubię Devil May Cry, jestem związany z serią od samego początku istnienia. Dlatego postanowiłem iść za ciosem. Piątka, ósma generacja sprzętowa, dlaczego by nie? Dlatego sobie wystartujemy z takim tematem. Zaczynamy. Tak więc zaczynamy. Historii gry nie będzie, będzie za to na końcu filmu. Pierwszy raz ja tego nie robię, gra zrobiła to za mnie, więc wrzucam po prostu dla tych, co będą chcieli sobie posłuchać, obejrzeć historię Devil May Cry'a, to na samym końcu będzie już po recenzji. Więc kto będzie chciał, ten sobie zostanie i można powiedzieć wysłucha tego tematu. Jedziemy od podpunktów jak zawsze, ponieważ wiadomo, że mam Alzheimera i gdybym tego sobie nie zapisał, to bym tego nie zapamiętał albo zapomniał. Więc startujemy. Cena gry w dniu premiery to 209 zł. Polskie napisy. Tak, i w sumie znowu, tak jak Metro mi się udało za 209 wyhaczyć, tak samo Devil May Cry 5 za 209 zł z polskimi napisami. Myślę, że cena dobra, bo na necie gdzieś te gry po różnych sklepach chodzą po 259, po 239 i tak dalej, i tak dalej. Cena 209 uważam, że jest naprawdę niezła i warto w tej cenie sobie nabyć taki tytuł. Grafika. No i grafika tutaj robi dobry rozpierdol, ponieważ PlayStation 4 Pro ma 4K, 60 fps i tryb HDR-u. W zasadzie to efekt HDR-u, tak? High Dynamic Range. Zwykłe PS4 ma 1080p i 60 fps i genialne modele postaci, tekstury, oświetlenie w połączeniu z ultrapłynną animacją robi niesamowite wrażenie i faktycznie graficznie jest no super, naprawdę stoi ta gra na wysokim bardzo poziomie, efekty oświetlenia są rewelacyjne, 4K robi tu niesamowitą robotę, plus te 60 fps to jest już w ogóle zajebisty majstersztyk, modele postaci, kurde, sztos po prostu, rewelacja, fajne tekstury, nic tu się nie rozmywa, nie pływa, nie kasztani, grafika taka zwarta i rewelacyjnie wyglądający Devil May Cry, naprawdę dostaliśmy super graficzną tutaj oprawę.
Gra klasycznie podzielona jest na misje, przerywane cutscenkami. Przed rozpoczęciem każdej misji możemy się przygotować, ulepszając umiejętności, sprzęt czy kupując przedmioty. No i faktycznie takie, że fabuła sobie tam idzie, natomiast jest to dzielone etapami na każdą misję. Za każdą misję dostajemy tam, mamy zliczane jakieś punkty, które z kolei uzyskujemy podczas walki z przeciwnikami. Dostajemy te oceny klasyczne, takie od, wiecie, tam od D i do góry, do S, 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 do 3S i nie wiadomo do czego tam jeszcze. No i za to zbieramy punkty na koniec. Za każdą taką walkę to jest to podsumowywane i dostajemy ocenę ogólną za przejście misji.
Looks like this won't be a total waste of time after all. Jackass! Did your mother ever teach you it's not nice to steal?
Fajna sprawa, takie nawiązanie, no w zasadzie klasyczne. Jak ktoś jest obyty z Devil May Cry, to wie, że tak wcześniej też to wyglądało.
Sorry, Dante.
Mieliśmy system podzielony, czy gameplay cały rozdzielony na system misyjny. No, czyli mamy taki fragmencik od do. Oczywiście fabuła analogicznie tutaj podąża tymi misjami, więc to wszystko się klei i trzyma kupy. Jak najbardziej spoko. Mechanika Devil May Cry to znany klasyk z poprzednich odsłon. Szybkie, efektowne walki, spory dynamizm, plus do tego genialne światło. Genialne światło, genialna ścieżka audio, chciałem powiedzieć. Już to sam się zamotałem normalnie. Prosty eksplor, zbieractwo różnych przydatnych rzeczy, niebieskie kule czy czerwone skrzepy krwi, czy punkty za walkę, tak? Jest to taki klasyczny, można powiedzieć, tutaj mechanizm tego Devil May Cry'a. Bardzo dynamiczna gra, ale to też te 60 FPS-ów tu robi robotę, ponieważ no, ten dynamizm gdzieś się z czegoś bierze, tak? Z muzyki, która podkręca tempo raz. Graficzkę, super, cutscenki, no i te 60 FPS-ów do tego pasuje i robi z tego, można powiedzieć,
Brought the marshmallow, 'cause I'm bringing the fire.
komplet. No, Explore jest prosty, no gra Devil May Cry zawsze idzie po szynach, jest mocno ograniczony gdzieś tam, taki jest schemat i format tej gry, więc tutaj nic więcej nie ugramy. Są pewne jakieś tam, można powiedzieć, krótkie odnogi, czy jakieś takie przejścia, gdzie możemy sobie, powiedzmy, ukryte pomieszczenie odnaleźć i tam pozbierać jakieś fanty. Natomiast generalnie idziemy po szynach, można by tak powiedzieć, wytyczonymi ścieżkami i za bardzo zejścia na bok nie mamy możliwości. Natomiast to nie przeszkadza, to jest formuła Devil May Cry. Każdy, kto grał, to wie, że tak to wyglądało i tak to wygląda teraz. Oczywiście nie przeszkadza, jak najbardziej wszystko zostało tutaj zachowane. Trzyma się to kupy, można powiedzieć. Cutscenki dodają grze dobrego tempa, a są wykonane mistrzowsko. I tak z jednej strony tak, z drugiej strony czasami za często te cutscenki się pojawiają, ponieważ w zasadzie co lokacja, co lokacja, co parę kroków po walce cutscenka, cutscenka. Czasami tego troszeczkę jest za dużo, jakby za bardzo nawalone, z przepychem to zostało. Natomiast nie przeszkadzał, fajnie się to bardzo wszystko ogląda. Bo w takiej grafice, no to przecież ciężko się z tym nie zgodzić.
Pozornie otwarte lokacje, gra na szynach, no to już powiedziałem, tak, no to nie jest <laughs> sandbox oczywiście, no to jest taki, wiecie, no wytyczone ścieżki w ładnej oprawie. Troszeczkę możemy pójść w prawo, troszeczkę możemy pójść w lewo, gdzieś tam skręcić, coś odkryć, ale generalnie trzymamy się torów. No i tyle. Czasami praca kamery daje dupy i zamula. Tu bardziej chodzi o podążanie za przeciwnikami, bo o ile go namierzymy i on jest gdzieś tam w zasięgu wzroku, jest ok, natomiast jak szybko się gdzieś przemieści, jak jest to jakiś, powiedzmy, przeciwnik latający, to ta kamera się nie obróci, trzeba automatycznie, trzeba samemu manualnie tą kamerę tam miąchać i czasami to robi siekę taką, no i nie do końca jest to fajne, przynajmniej mnie się to tak nie za bardzo momentami podoba, ale nie narzekam. Sterowanie proste, jednak zbyt dużo kombinacji guzików jest. Może faktycznie proste jest, no bo mamy atak taki, atak siaki, dwa guziki, mamy skok.
Hey, heads up, guy. That'll teach you not to
To później ta kombinacja z tym L1, R1, te kombosy, gdzieś zacząłem się w tym gubić.
Soldier Boy said the city's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here. There's blood everywhere.
No, w ogóle musiałem się najpierw nauczyć, jak unik zrobić, niby nie jest to trudne, ale jakoś tak nie jest intuicyjne i trochę czasu mi to zajęło, zanim podczas walki, gdzie chciałem zrobić na szybko unik, to zwykle odpaliłem jakiś atak, coś w ogóle zrobiłem innego niż chciałem. Więc jest trochę to takie zakombinowane i nie do końca ja się w tym odnajduję. No ale oczywiście im więcej czasu się gra, tym się coraz lepszym w tym stajesz, więc no spoko, nie? Spora interakcja z otoczeniem, faktycznie fizyka bardzo fajnie zrobiona. Kurde, wszystko się przesuwa, przewala, wszystko możemy rozwalić, na coś wejdziemy, to to się poddaje interakcji, wszystko jest jakieś takie fajne, no naprawdę superowo to jest wszystko wykonane. Sztos, naprawdę. Zajebiste modele demonów, postaci tych grywalnych, które mamy oczywiście, to raz. Dwa, no wszystkie potwory, demony wykonane są, bossowie, kurwa, wyglądają po prostu rewelacyjnie, to są tak klimatycznie zrobieni. Taki, wiecie, no, prawdziwy Devil May Cry to jest po prostu wypływa z każdego, można powiedzieć, zakamarka tego tytułu. Demony świetne, no rewelacyjne postaci tych demonów, przeciwników jest dużo, każdy jest inny, inaczej walczy, inaczej wygląda, a wszystkie są świetne po prostu, no nie? O, mamy grywalną postać tajemniczego V, czy tam V, no gościu się nazywa V, jak litera V po prostu, który atakuje przy pomocy demonicznej pumy i orła i faktycznie jest to taki typek wychudzony z tatuażami, któremu towarzyszy puma i orzeł, i nimi wykonujemy ataki. Dodatkowo możemy przywołać demonicznego jakiegoś takiego Golluma, który też nam pomaga, ale nie będę opowiadał. Jest ta postać, jest Dante, jest Nero, jest ten V, no nie? Są trzy postacie i nimi tam lecimy przez wątek fabularny. Cóż mogę powiedzieć? Świetny Devil May Cry, naprawdę jest raz, że zachowany klimat i wczuwa na 100% jest, jeżeli ktoś był obeznany z serią.
Z drugiej strony oprawa jest kosmiczna, można powiedzieć. To oczywiście to 4K 60 fps jest dlatego, bo ta gra nie jest sandboxem. Ona jest, lokacje są, wiecie, no ograniczone gdzieś tam. No w związku z tym dało to możliwość stworzenia 60 fps 4K z HDR-em. Kurwa, no wygląda to i chodzi, no jak żyleta, no jest po prostu coś niesamowitego. Gra tak naprawdę i dla fanów serii obeznanych, czyli na przykład dla mnie, no ja znam, grałem, ale i dla nowych jakichś, powiedzmy, graczy, którzy nie są obeznani z serią, nie grali w Devil May Cry, mogą przysiąść, no, historii sobie mogą wysłuchać Devil May Cry i zagrać od tej części. No tracą, no stracą oczywiście, że tak, natomiast nie jest tak, że nie da się w to grać, bo nie odnajdziesz się w ogóle w tym temacie. Dostaną zajebistego slashera, super dynamicznego i super wyglądającego. No i cóż, zapraszam oczywiście do kupowania i grania i jak najbardziej łapkowania pod filmem, komentowania. Komentarze najważniejsze, zawsze uwielbiam czytać, bo się dzielicie wtedy swoimi spostrzeżeniami albo uzupełniacie tam coś, czego nie powiedziałem, albo jak coś źle powiedziałem, bo też tak się może zdarzyć, bo ja przecież nie jestem jakimś tam nie wiadomo kim, tylko zwykłym, normalnym graczem, który lubi sobie pograć, lubi też pogadać o grach, także no cóż, tyle z mojej strony tym razem. No i dzięki oczywiście jak zawsze za uwagę, tak, za poświęcony czas i zapraszam do oczywiście kolejnych filmów. No to tyle i trzymajcie się.
Steal a soul for a second chance, but you will never become a man. My chosen torture makes me stronger. In a life that craves the hunger, a freedom and a quest for life until the end of judgment night.
Bless me with your gift of light. Righteous cause and judgment night. Feel the sorrow the light has swallowed. Feel the freedom like no tomorrow. Kill before a time to kill them all. Pass down the righteous law. Serve justice that dwells in me. Love left corpse as far as the eye can see. The eye can see. The eye can see. The eye can see.
The time has come and so have I. I'll laugh last 'cause you came to die. The damage done, the pain subsides, and I can see the fear clear when I look in your eye. I'll never kneel and I'll never rest. You can tear the heart from my chest. I'll make you see what I do best. I'll succeed as you breathe your very last breath. Now I know how the angel fell. I know the tale and I know it too well. I'll make you wish you had a soul to sell when I strike you.
Down and send you straight to hell. My army comes from deep within, beneath my soul, beneath my skin. As you are ending, I'm about to begin. My strength is pain, and I will never give in. I'll tell you now, I'm the one to survive. You never break my fate or my stride. I'll have you choke on your own demise. I make the angels scream and the devil cry.
Through our strength, we'll make a better day tomorrow. We shall never surrender. We shall never surrender.